Kultura arabska od samych swoich początków, tych, które znamy, związana była ze, ze słowem, ze słowem i z przekazywaniem słowa. Czy to słowa poetyckiego, czy też słowa mm, prozatorskiego. I Hakawati to właśnie byli ci ludzie, którzy y, przekazywali opowieści. Każdy z owych Hakawati, z owych opowiadaczy, jakbyśmy mogli powiedzieć, miał swoją historię i y, jednocześnie była to historia wszystkich słuchających. Rzadko można było się spotkać z sytuacją, że Hakawati opowiadał dokładnie to samo. Tradycja ta trwała przez setki lat, wiele setek lat. Obecnie właściwie już zamiera. Jeszcze można się z takimi opowiadaczami spotkać w jakichś kawiarenkach na prowincji arabskiej. Oni są tymi, którzy przechowują pamięć. Przechowują pamięć o opowieściach, których być może nigdy nie było, ale o opowieściach, które jednocześnie kształtują tamtą kulturę, nie tę wysoką, nie tę zapisaną, tylko tę, która trwa w pamięci, trwa wśród ludzi. Opowiadają zatem o miłościach, śmierciach, o bitwach, walkach, wrogości i szczęściu. Arabowie w tej chwili już coraz rzadziej tego żywego słowa słuchają, zdając się na y, współczesne media, które też w jakimś sensie teraz spełniają ową funkcję opowiadaczy. Jakież to opowieści były przekazywane przez Hakawatich? Oczywiście najsłynniejsze zarówno w świecie arabskim, jak i u nas to Księga Tysiąca Jednej Nocy. Były też inne opowieści, na przykład krótkie, tak zwane Dni Arabów, Ayyam al-Arab, gdzie opowiadano o różnych bitwach, wojnach pomiędzy rozmaitymi plemionami czy grupami plemion arabskich. Były też opowieści, które określane są jako romanse rycerskie, czyli tak zwane siraty. Pseudo-rzeczywistość tworzył właśnie Hakawati. On nadawał ton, on dawał życie postaciom, które już dawno nie żyły. On tworzył opowieść. Opowieść ich życia, w jakimś sensie także opowieść swojego własnego życia. Hakawati Rabiha Alamaddina to opowieść niezwykła dla nas. Z motywem tego opowiadacza bardzo często spotykamy się w literaturze arabskiej i dla kogoś, kto zna literaturę arabską, to nie jest coś nowego. Natomiast na pewno jest to coś nowego dla nas, dla naszej kultury. Ten Hakawati, ten opowiadacz łączy światy, łączy ludzi, każe spotykać się postaciom, które nigdy by się w rzeczywistości nie spotkały. I w powieści Rabiha Alamaddina właśnie mamy do czynienia z taką sytuacją.
Książka autora, który pochodzi z Libanu, ale pisze w języku angielskim, łączy ze sobą tradycję literatury arabskiej, klasycznej, czasem ludowej, z tradycjami literatury zachodniej, co tworzy z tej książki bardzo ciekawy eksperyment. Eksperyment zarówno formalny, co pewnie dla czytelników, którzy chcą się rozkoszować literaturą, jest mniej istotne, ale także eksperyment treściowy. Mamy tutaj spotkania rozmaitych pokoleń, dowiadujemy się, w jaki sposób rozmaite pokolenia myślą, ale także spotkania pomiędzy przedstawicielami różnych kultur. I to jest chyba jeszcze bardziej ciekawe, szczególnie dla nas. Widzimy, jak oni, jakimi stereotypami oni myślą o nas, ale z zewnątrz patrzymy również na to, jak nasze stereotypy kształtują ich obraz w naszym umyśle, w naszych, w naszych uczuciach, w naszym życiu codziennym.